Luxpaw, wiodący producent ogrodzeń, poszukuje pracowników na stanowiska spawaczy, montażystów ogrodzeń, operatorów maszyn do obróbki metalu, lakierników proszkowych, operatorów C N C. C V prosimy składać w formie elektronicznej na adres e-mail morzywu małpa luxpaw kropka com kropka pl.
Jesteśmy w Stąporkowie, w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu. Dziś prowadzimy dla młodzieży przedszkolnej, głównie też dla młodzieży tutaj z gminy Stąporków, warsztaty o charakterze ludowym. Objaśniamy stroje ludowe obowiązujące w naszym regionie, zarówno w regionie kieleckim, świętokrzyskim, jak i w regionie opoczyńskim. Zajmujemy się też omawianiem narzędzi, które dawniej używano do prania, maślnice, kołowrotek, przędzenie. Omawiamy wszystkie te rzeczy, żeby jak najlepiej młodzież zapoznać z kulturą ludową, jaka dawniej obowiązywała. Teraz mamy też kontrabas jako instrument, też omawiamy sobie instrumenty. Uczestniczy nasz zespół ludowy z Mokrej w tych warsztatach. Pomaga jakby namacalnie pokazać dzieciakom stroje ludowe. Dziewczyny też tutaj tańczą, panowie grają i mamy takie warsztaty właśnie fajne dla młodzieży z gminy Stąporków.
Co jeszcze poza takimi zajęciami dzieje się w gminie Stąporków z okazji ferii zimowych?
Z okazji ferii u nas w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury Sportu oczywiście są prowadzone różne zajęcia. Mamy też dla młodzieży wycieczki. Dziewczyny tutaj jako opiekunowie jeżdżą na wycieczki z dzieciakami. Jutro też mamy Nową Słupię. Wczoraj była Warszawa, dzisiaj mamy te warsztaty. Przyszły tydzień też zapowiada się ciekawie. Zapraszam do oczywiście obserwowania naszej strony Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu na Facebooku. Tam można wszystkie szczegółowe dane co do naszej działalności tutaj w trakcie ferii dla młodzieży z gminy Stąporków. Wszystko można przeczytać na stronie.
No właśnie, i co dokładnie jest na następny tydzień planowane?
Mamy właśnie wycieczki, jest też, tak jak mówię, w każdej dziedzinie, bo ja akurat zajmuję się od strony ludowej tutaj zespołami i też chciałbym jakby młodzież zapoznać z tą kulturą ludową naszą. A mamy też oczywiście stronę sportową, czyli mamy stadion, gdzie tam jest też koledzy prowadzą siłownię, mamy też taką działalność, jest też piłka nożna, mamy klub, który działa przy, bo tak jak mówię, to jest Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Sportu, więc ten, ten sport jest włączony w naszą działalność.